Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kto z Was chce wysłuchać mojej dzisiejszej homilii, to zapraszam za parę chwil, ale z góry też uprzedzam, że przyszło urządzenie już naprawione, tylko ja zapomniałem włączyć pendrive'a, więc audio jest znowu nie do końca czyste. Wybaczcie mi, mam nadzieję, że kolejnym razem się poprawię i o tym nie zapomnę. Ale zanim kazanie, jeżeli Was ciekawi, to moja parafialna świątynia została wybudowana w latach osiemdziesiątych i rzeczywiście trudno złapać centrum. Natomiast od czasu do czasu ustawiamy tak w prezbiterium przedmioty liturgiczne, żeby mógł odprawić mszę świętą ad orientem. I tak było na przykład dzisiaj, w dzień ofiarowania Pańskiego. A symbolika tego jest też głęboka w taki dzień jak dzisiaj, ponieważ jak Matka Boża dawała dzieciątko Symeonowi, to szczególnie jest to widoczne w ikonografii wschodniej, gdzie na ikonach jest napisane, że Matka Boża podaje Pana Jezusa Symeonowi nad ołtarzem, bo to jest symbolika ofiarowania, które trwa całe życie u Pana Jezusa. To jest cała historia zbawcza człowieka, od Betlejem po Jeruzalem. W ołtarzu oczywiście zawsze w centralnym miejscu znajduje się krzyż, a dzisiaj to też symbol bardzo głęboki, bo ta ofiara się dokonuje, szczególnie na Golgocie, szczególnie wtedy, kiedy składana jest ofiara na ołtarzu. Ponadto, tak dla ciekawostki, rozpoczynałem dzisiaj każdą mszę świętą niedzielną z tyłu kościoła, idąc za starożytną tradycją procesji z gromnicami, ze świecami. Parafianie też byli z tyłu kościoła, tam świece błogosławiłem i szliśmy do prezbiterium, rozpoczynając sprawowanie Przenajświętszej Ofiary. I też w niektórych momentach śpiewaliśmy dzisiaj kolendy dobrane do tematyki dnia. A ten, kto się nie zniechęcił teraz moim gadaniem, to może posłuchać mojej dzisiejszej homilii. A tak jeszcze swoją drogą, nie wiem, czy praktykujecie takie zwyczaje jak niesienie zapalonego światła gromnicy do domu. To ma też przeróżną symbolikę. Między innymi taką, że to światło Chrystusa, które zostało zapalone w moim sercu na mszy świętej, chcę donieść do mojego mieszkania. Ale jest też taki znany zwyczaj, chociaż już nieco zapomniany, że światłem, ogniem gromnicy maluje się, nie wiem, czy to odpowiednie słowo, ale zostawia się tym światłem gromnicy krzyż, na przykład nad drzwiami, czy nawet na samym suficie, czy na ścianie, żeby przypominało nam to o obecności Zbawiciela. A jakie wy macie tradycje? No dobra, kto chce, to zapraszam na homilię.
Na początku przyznam się do mojego poruszenia w czasie wczorajszej wieczornej mszy świętej, poruszenia, którego nie zaplanowałem, nie przewidziałem. Rzadko zresztą dzieje, dzielę się tym, co, co dzieje się w moim wnętrzu, bo to są intymne sprawy. Nie zawsze musimy to uzewnętrzniać, ale o wczorajszym powiem, chociaż tak dosyć ogólnie, bo tu nie chodzi o moje emocje czy o moje wrażenia, nawet duchowe czy estetyczne. Kiedy czytałem przedostatni akapit dzisiejszej Ewangelii, to tak szczerze, bracia i siostry, zrobiło mi się żal Matki Bożej. I dawno takiego uczucia wobec Maryi nie miałem, chociaż w mojej biografii taką różną relację z Matką Bożą posiadałem. Jako nastolatek to nawet wątpiłem, że ona coś więcej znaczy. Musiałem swoją drogę duchową przejść, żeby na nowo stać się maryjnym. A stało się to dopiero w seminarium, więc Pan Bóg różnymi drogami człowieka prowadzi. A żal mi się zrobiło Maryi, dlatego, że gdy ona trzymała przy swoim sercu czterdziestodniowe dzieciątko, no i ucieszyła się, gdy Symeon je wziął i zaczął wychwalać Pana Boga. Natomiast w pewnym momencie Symeon powiedział: błogosławię, błogosławię temu dziecku i błogosławię Tobie, jego matko. I można byłoby odnieść wrażenie, siostry i bracia, że jak ci ktoś błogosławi, to tak jakby życzył Tobie samych kwiatków, samych radosnych dni, zdrowia i pomyślności. A tymczasem Symeon dopowiedział: Twoją duszę miecz przeniknie. A to dzieciątko, takie niewinne i zawsze w tej niewinności pozostanie, nawet osiągając swoją dorosłość i wnosząc krzyż na Golgotę, twoje dzieciątko spotka się z olbrzymią nienawiścią i będzie takim znakiem sprzeciwu, że wiele osób zamiast oczyścić swoje serca, będzie wobec niego rzucało bluzgi, wyzwiska. I twoje serce miecz przeniknie, dlatego że wydawałoby się, że jak ludzie spotykają świętego człowieka, jak spotykają osobę mądrą, to mają wobec tego człowieka szacunek, widzą w tej osobie autorytet. A Symeon powiedział, ale wy się tego nie spodziewajcie.
Przez to, że jesteście święci, na wierzch będą wychodzić ludzkie zamysły. Ludzie są zdolni do samooszukiwania. A gdy będą w relacji z wami, z waszą mądrością i świętością, wiele razy zamiast uznać prawdę o sobie, wzbudzą wobec was nienawiść, a pewnego dnia i ukrzyżują Syna. I dlatego mi się tak żal Matki Bożej zrobiło, bo przecież to niewinna dziewczyna też miała dopiero co kilkanaście lat. I mając to maleństwo przed sobą, przecież miała, miała prawo mieć marzenia co do swego dziecka, że oto on, Zbawiciel, Mesjasz, zostanie przez wszystkich przyjęty, a jednak ma być inaczej. I jeszcze jedną rzecz muszę dopowiedzieć. Jak prosisz Pana Boga o błogosławieństwo, to czego oczekujesz? A jak Pan Bóg wie, że jedyną drogą dla ciebie, drogą błogosławieństwa jest też krzyż, to czy nadal chcesz o to błogosławieństwo prosić? Sam sobie to pytanie zadaję. Liturgia drugiego lutego jest też o tyle fantastyczna, że spina całe ludzkie życie, bo mamy do czynienia, już powiedziałem, z czterdziestodniowym maleństwem, ale i starcem Symeonem i w podeszłym wieku, jak to mówi ewangelista Łukasz, prorokinią Anną. I teraz, jakbym miał przed sobą tylko uczniów szkoły podstawowej, koniec ferii, nie? Jutro szkoła. Fatalna rzecz, współczuję, chociaż pewnie wielu rodziców się cieszy. Ale gdybym miał przed sobą tylko szkołę podstawową, to mówiłbym do nich inne kazanie niż dzisiaj mówię. Gdybym miał przed sobą tylko studentów, to bym dedykował homilię do tych umysłów, którzy się kształcą na uczelniach wyższych. Jakbym miał przed sobą tylko narzeczonych, to też bym głosił kazanie innego typu. A że jestem proboszczem, na każdej mszy świętej są osoby, to z podstawówki, to w podeszłym wieku, no to muszę złapać ten złoty, proboszczowski, homiletyczny środek. Tylko do czego zmierzam? Młody człowiek, jak zaczyna wierzyć w Pana Jezusa i zaczyna Go traktować bardzo serio, przyjmując Go do swojego życia, ma prawo do sceptycyzmu.
Zresztą nie, nie tyle chcę mówić znowu o sobie, ale jak ja przypomnę sobie swoje życie nastoletnie, to ja miałem taki właśnie etap olbrzymich wątpliwości, nawet takich sporów na tamtym poziomie dla mnie głęboko teologicznych. I wydaje się, że to jest takie naturalne, to jest normalna cecha młodości. Człowiek jak ma uwierzyć Jezusowi, to też zadaje pytanie, a co ja z tego będę miał? Chociaż też przyznam się wam, bracia i siostry, że u mnie przełom duchowy nastąpił wtedy, kiedy zadałem sobie podobne pytanie, ale jednak nieco inne. A co ja stracę, gdy będę naprawdę wierzył? I wtedy, kiedy sobie uświadomiłem, ile tracę tak po ludzku, to zrozumiałem, że to, co tracę w tym świecie, jest dla mnie olbrzymim skarbem i ja chcę, chcę iść tą drogą. I wierzcie mi, że sam sobie tego nie wypracowałem, ale pewnie mówię o doświadczeniu bardzo wielu z nas. Że wtedy, kiedy tak sformułowałem swoją relację z Panem Jezusem, jakby w moim życiu duchowym pojawiła się winda, która mnie wzniosła wyżej. Ale jeszcze raz powiem, ja to mówię nie dlatego, żeby się tym szczycić, bo ja nie mam w tym żadnej zasługi. W pewnym momencie na drodze duchowej taka łaska świadomego przyjęcia Jezusa i odrzucenia skarbów ludzkich się pojawiła. Idźmy dalej. Proszę zobaczyć, że Symeon, który jest już staruszkiem, spotykając Jezusa, reaguje w relacji z Mesjaszem już inaczej niż młody człowiek. Tu zrobię małą pauzę. Ja kiedyś już cytowałem wspaniałego księdza Jana Twardowskiego, umarł już ponad dwadzieścia lat temu. On kiedyś taką frazę napisał, bardzo ciekawą. Po młodym człowieku widać, że jest święty, ale jeszcze nim nie jest. Po człowieku w średnim wieku ani nie widać świętości, ani ten człowiek świętym nie jest. Ale po starszych osobach nie widać świętości, ale już nimi są. Chociaż ksiądz Jan napisał to mniej więcej trzydzieści lat temu. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale ja odnoszę wrażenie, że dzisiaj niestety nie każda babcia i nie każdy dziadek jest na drodze świętości. I mówię to z wielkim bólem, także duszpasterskim. Też już to kiedyś powiedziałem, mi serce pęka, jak wpisując nieżyjącego parafianina do księgi zmarłych przed pogrzebem, muszę w rubryce, jakie przyjął sakramenty, wpisać brak.
Wydaje się, że z trzy dekady temu nie było to tak powszechne i nagminne, jak się to niestety dzisiaj zdarza. Z radością wpisuję na przykład na bieżąco przyjmował sakramenty, czy w ogóle na bieżąco był parafianinem. To serce się do góry podnosi. Ale wracam do Symeona. On jako stary człowiek bierze Pana Jezusa na swoje dłonie i mówi, i znowu zrobię przecinek, wybaczcie mi, ale to jest potrzebne. Kiedy się odmawia brewiarz, to ostatnią modlitwą brewiarzową jest tak zwana kompleta. Mi się niestety zdarza kompletę zmówić za późno, już mi się przysypia, ale te psalmy odmawiam. I ta modlitwa Symeona w komplecie się znajduje. Zresztą ona się kończy przepięknym zdaniem, a brzmi ono tak. Robi się te, wtedy znak krzyża. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą. Panie Jezu, jak ja bym chciał umrzeć śmiercią szczęśliwą. My dzisiaj mamy gromnicę. Zobaczcie, jak katolicyzm jest bogaty. Przecież świeca, czyli gromnica, towarzyszy nam od chrztu po śmierć. W wielu przypadkach, jak człowiek umiera, to rodzina się z nim modli, jeżeli to jest możliwe, bo nie w każdym przypadku jest taka możliwość, ale zapala się świecę, a jak jest to jeszcze możliwe, to zmarły trzyma tę świecę, jeżeli to jest możliwe. Panie Jezu, ja nie wiem, jak umrę, ale ja bardzo bym marzył, żeby przy mnie był ktoś, kto się ze mną i za mnie będzie modlił. A świeca zapalona niech będzie symbolem tego, że czeka mnie nie ciemność po tej śmierci, ciemność grobu, tylko światłość pustego grobu zmartwychwstania. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący. I w komplecie odmawiamy też modlitwę Symeona, który bierze Pana Jezusa i mówi, młody człowiek jak bierze Pana Jezusa, to mu zadaje pytania. Co ja z tego będę miał, że Ciebie mam mieć na swoich dłoniach i w Ciebie wierzyć? A co ja stracę, gdy będę porządnym chrześcijaninem? A Symeon jako starzec bierze Jezusa i mówi, ja niczego nie chcę. Ja teraz już mogę umrzeć, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Ja mogę umierać, bo ja mam wszystko. I teraz Kiedy następuje wysiłek duchowy w człowieku, to w sposób naturalny Pan Bóg w pewnym momencie daje taką łaskę, że zaczynasz mówić jak Symeon. Tego się nie idzie wyuczyć. To przychodzi. I ja Tobie, siostro, bracie, tego życzę. Że jak będziesz umierała, będziesz umierał, nie wiem kiedy, nie wiem w jakich okolicznościach, żebyś powiedziała, powiedział, mam Jezusa i mi to wystarczy. Ja niczego nie chcę. Ja mogę umrzeć, bo mając Go mam wszystko. A na koniec jeszcze niby banalna historyjka, ale, ale bardzo głęboka w swej treści. Pewna mała dziewczynka zadała pytanie tatusiowi. Tato, jak to jest, że jak wieczorem czytasz mi bajkę w pokoju waszym, mamy i taty, to ja rano budzę się w swoim łóżku. A tata mówi, bo jak zasypiasz, to cię biorę na swoje dłonie i przenoszę do twojego łóżeczka. Więc jak umrę, Panie Jezu, mając Ciebie w swoich dłoniach, to mam nadzieję, że mnie przeniesiesz z ziemskiego przedpokoju do domu Boga Ojca. Amen.